Dze je mëma? Widzôł z waji chto mòjã mëmã? Dze je mòja mëma? Chto wié? Kò niedôwno mëma mie wòła, terô nalezc ni mògã ji. Mòże przëszedł tu kòmùdnik, ten, co mô zwieszony nos, co redotã żëcô grużdżi, òn schòwóny mëmã mie mô. Mòże to niepòcnik béł môłi, co niegrzeczny je jak bis, w swòje sécë mëmã złowił. Dze je mòja mëma? Chto wié? Wej, sã òtmikają dwiérze, a znajemny czëjã głos i przed sobą prawie widzã ùkòchóną mëmczi twôrz.